Kupujemy karnet i to będzie na odcinku szybko se. To jest mój fałdowy. No to jestem i to będzie taki szybki odcineczek, no i e, po prostu skupienie karnetu. Uzbierałem, nie, dokoło, nie doładowałem sobie, tylko kupowałem. Zdobyłem karnet bojowy. Mój pierwszy karnet bojowy w życiu. I jest! Tak! O, ale super. Ale po prostu to pewnie to jest, to będzie taki szybki odcineczek. No, no to w sumie to tyle na ten temat. E, jutro będzie odcinek jakiś. Dobra, no to co? Widzimy się jutro.